Ej! O ty kurwo pierdolona!
Czy pracuję gdzieś poza streamowaniem? Tak, no OnlyFansie kręcę chujem.
Górnik wyszedł.
O kurwa.
Leży. Ściana leży. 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 O kurwa. O kurwa.
Zero ma, zero ma, podjeżdżam.
Ej, kurwa, usiadłem jakiegoś chuja! Nie, to jest niemożliwe, że to się to kurwa tak stało.
Next side, co kurwa sąsiedzi myślą pisać? Nie wiem, ja za każdym razem jak wychodzę teraz na zewnątrz, to udaję, że mam tego, tureta i chodzę i... Box! I myślą, że jestem chory po prostu.
Moi drodzy, stosunkiem głosów sto pięć do stu dwóch wygrał, uwaga, uwaga, Lasek.
Ale mnie omija. Kurwa, chodź. O. Kurwa. Kurwa. Kurwa, ale mnie robi. Zatrzymaj się.
O kurwa, ale zajebisty jest. O. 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 Żartowałem, sorry, przepraszam, jestem... O, mam chorą córkę. Box!
Ja go przypalę? No i co, już nie jesteś zmęczony, nie? Można wsiąść. Czy nie? No, kurwa, najadłem go, kurwa.
Dominating. First blood.
Co to kurwa leci, ty? Ej, co to jest do chuja?
Headshot. Holy shit!
<laughs> Co to kurwa? Co to się włączyło?